Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam was w drugim unboxingu. Nagrywam go jeden, jeden po drugim, tak? Dopiero co widzieliście tego Scuba Wingi od Mofange, dlatego jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Znowu mam ten mały apel, bo tak naprawdę nie wiem, jaki jest odzew, bo tak jak mówię, nagrywam unboxing no jeden po drugim. Więc tak jak prosiłem w poprzednim unboxingu, jeśli byłby ktoś, kto ma pomysł na jakąś fajną miniaturkę do unboxingu, bo one są już stare, przestarzałe, niezbyt ładne, to gdyby był w stanie zrobić jakiś projekt w Photoshopie i wysłać mi taki projekt, żebym ja mógł sobie co unboxing tam modyfikować jakieś elementy, byłoby super. Dodatkowo też jeszcze z takich rzeczy poprawiłem trochę balans bieli, bo widzę, że miałem źle ustawiony w poprzednim filmie. Nie wiem jeszcze, jaki jest odbiór, mam nadzieję, że mnie nie zjedliście z tego powodu. Ewentualnie być może go jakoś naprawiłem w programie. No ale okej, przechodzimy do paczki. Paczka od Magic Cube Mall. Paczka zagadkowa ze względu na to pudełko. Hmm, hmm, hmm. Okej, dobra, poczekajcie. To jest paczka od Magic Cube Mall, oczywiście. Ja to sobie otworzę i teraz jestem naprawdę zaciekawiony, bo z tego co kojarzę, miała być tu tylko jedna kostka. I to miał być właśnie ten ShengShou. Czy to nie jest ShengShou? To jest ShengShou. To miał być ShengShou Master Morphix Phoenix Black. Jezu, co to było? Co to miało być? Nie kojarzę, naprawdę. <laughs> Teraz tak sobie myślę i nie kojarzę, czy coś jeszcze mieli mi wysłać. To słuchajcie. Chcemy rozwikłać zagadkę? Nie, ja chcę tą zagadkę zostawić na później. Jest to małe pudełko. Nawet nie czytam informacji. No wydaje się, że to jest jakaś kostka na pewno. Phoenix Black. Black to pewnie kolor plastiku. Phoenix. Zobaczymy zaraz. Na co tutaj mamy? To jest coś, czego się spodziewałem, czyli kostka od ShengShou Master Morphix cztery na cztery, który bodajże tak jest nazwany Megamorphixem, jeśli się nie mylę. W folii, jak to ShengShou, oczywiście ta kostka jest tłusta <laughs> cała, nasmarowana. Dobrze, że smarują, szkoda tylko, że poza wnętrzem smarują też to, co jest z zewnątrz. Pozwólcie mi, że ja to troszkę o nogawkę chociaż przetrę. I powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie już zaskoczony kolorem plastiku. Pierwszy raz widzę, że ShengShou dawał taki zielony ładny. Wydaje mi się, że dużo ciemniejszy był wcześniej. No ale dobra, czym jest kostka? Kostka to jest cztery na cztery przerobiona w czworościan, czyli zamiast sześciu ścian mamy cztery ściany. Jest to większy Master Morphix, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Kolejna rzecz, widzę, że ShengShou w ogóle się za to wzięło. Nawet wam też już zrobili pięć na pięć Master Morphixa, który też ma do mnie przyjść. Wiem, że już pisali do mnie z Magic Cube Mall i mają mi go wysłać. Więc y, będzie to kolejna nowość ciekawa. Y, modyfikacja fajna, porusza się, porusza się bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. Nie ma żadnych zacinek. ShengShou raczej dobrze radzi sobie z takimi kostkami. Y, w momencie, gdy to mają być kostki tylko takie dla, do zabawy. Patrzcie, jaki piękny wzorek zrobiliśmy. No tak, bo to przecież nie jest trójka. To tu zwykłego wzorku nie zrobimy.
Wróćmy sobie do tego, co było. No i tak, kostka oczywiście zmienia kształt, bo jest to kostka, która zamiast sześciu ścian ma cztery ściany, więc coś się tutaj musi dziać, ale rusza się jak normalna kostka cztery na cztery. I tak też ją układamy z tym, że może wyskoczyć parit, to znaczy w czwórce jest bardziej problematyczna, te centry są bardziej problematyczne, chociaż z drugiej strony jeszcze jest inny problem, czyli powtarzalność elementów, to znaczy te dwa elementy są takie same, tylko po obróceniu. Te, te trzy nawet, raz, dwa, trzy, te trzy są takie same. Te trzy elementy są takie same. Ten center może być z tym zamieniony, ten center może być z tym lub z tym, tak? Czyli mamy tutaj po trzy jakieś elementy, dlatego są tu pewne uproszczenia i są utrudnienia względem takiego standardowego cztery na cztery Supercube'a, no ale jest to na pewno dość ciekawa pozycja, bo te zwykłe Mastermorphixy mnie się na przykład znudziły, to jest bardzo prosta rzecz, już mam tyle tych Mastermorphixów, jakoś mnie nie jara już ich układanie, bo to jest bardzo prosta modyfikacja. Jeśli chodzi o czwórkę, może być ciekawiej, a już w ogóle nie mogę doczekać się tej piątki. Ale słuchajcie, więcej bym o tym pogadał, gdyby nie ta paczuszka. Ja naprawdę słowo honoru nie pamiętam, czy rozmawialiśmy o jakiejś innej kostce. Zaraz się okaże, co to jest. Może to nie jest kostka, kto wie. Otwieramy. Nie, jest to kostka, jest to kostka Phoenix. Nie kojarzę w ogóle firmy. Teraz pozwolę sobie przeczytać. Opis. Guizhou Phoenix, materiał A B S, pięćdziesiąt sześć milimetrów. Seller, seller to Shenzhen Belle Children's Products C O Limited. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, co to za firma, co to za kostka. Jest też instrukcja. Ghost Hand. Aha, no to Ghost Hand to już mi coś mówi. Były swego czasu kostki Ghost Hand. Kurde, nawet nie pamiętam tą nazwę Ghost Hand, ale już nie mogę sobie przypomnieć, co to były za kostki. Czy to były dobre kostki, czy niezbyt dobre kostki. No ale zaraz zobaczymy, czym jest Phoenix, model Phoenix. W pudełeczku, ładnym pudełeczku muszę przyznać, jak na takiego, wydawałoby się no-name'a. Folia też jest taka ładna, dopasowana, bąbelkowa. Oczywiście kostkę będzie ciężko, więc dlatego trzeba folię rozerwać. No i co? Spójrzmy na samą kostkę. Logo. Czy Ghost Hand rzeczywiście miało takie logo? Chyba troszkę inaczej to kiedyś wyglądało. Kojarzę firmę Ghost Hand, naprawdę. Cześć Oskar, właśnie, jestem w Zawierciu, papugi są znowu tutaj. Przyjechały razem ze mną z Krakowa i teraz będziemy w jednym pokoju, więc często będziecie ich słyszeli na odcinkach. Naklejki, widać, że tu jest wszystko ładnie zaokrąglone, tak jak najnowsze kostki, czyli narożniki niezaokrąglone, krawędzie i centry zaokrąglone. Naklejki klasyczne, takie bym powiedział nawet przestarzałe, chociaż to się wyróżnia, takie odcienie jak na Rubiksie jakimś oryginalnym. No, Oskar się tutaj włącza do, do unboxingu. Nawet nie zaglądam do budowy, dobra. Robimy test.
O, przed chwilą właśnie Mania przeleciała przed kamerą, czyli druga papuga. I sorry za nich, ja bardzo przepraszam. Wiem, że to może być yy, dla was niefajne przy oglądaniu, no ale no... Papuga, zwierzę żywe, ma swoje prawa też. A co do kostki, muszę przyznać, że jest tak no średnio. Już miałem nadzieję, że nagle się okaże, że przychodzi jakaś nowa firma i wydaje kostkę i się okazuje, że ta kostka jest świetna, najlepsza i, i w ogóle jest super, a nikt o tym nie wiedział i ja będę autorem tego odkrycia. I wszyscy będą mówili: DżoDżo, dzięki, że y, znalazłeś nową, najlepszą na rynku kostkę trzy na trzy. Niestety tak nie będzie. Papugi zresztą dają o tym wyraźnie znać, że to nie tak. Co mogę powiedzieć? Wiecie co? Poczekajcie, niech oni skończą krzyczeć i wrócimy do tego mówienia. Słuchajcie, <laughs> trochę to trwało, zanim się ta bestia uspokoiła. Po całym pokoju biegałem za nim, żeby go złapać. Dajcie spokój. Ale dobra, słuchajcie, bo aż się zdyszałem. Kostka. Nie jest to zbyt przyjemna kość. Liczyłem może, że to będzie jakiś no-name, który okaże się najlepszą kostką i wszyscy będą mówili: DżoDżo, dzięki ci, że ty odkryłeś tą kostkę, to jest przecież najlepsza kość. No ale niestety tak się raczej nie stanie. Jest to kostka mocno średnia według mnie. Niby da się nią szybko kręcić, ale jest bardzo nieprzyjemny feeling. Podobny do kostki, powiedziałbym, With jeden C pięć. Taki nie dość, że chropowaty, to taki pusty w środku. Wydaje się bardzo tanią kostką. Wręcz powiedziałbym kostką z kiosku, która mogłaby się za chwilę rozpaść. Dlatego, no niestety nie jest tak pięknie, jak myślałem, że może być. No ale to nadal jakaś, wiecie, losowa kostka. No ja się tak spodziewałem, że może będzie coś świetnego. Niestety tak nie jest, dlatego na dzisiaj kończymy. Kolejny unboxing, ja już mówię, uff, zdyszałem się biegając za Oskarem. Oskar też się zdyszał, latając po pokoju. Mania na szczęście jest spokojna. Dzisiaj dwie kostki ShengShou, Master Morphix cztery na cztery, czyli chyba Mega Morphix jest on nazywany tak potocznie. No i kostka Ghost Hand Phoenix na czarnym plastiku. Trójka, która nie jest aż tak świetna, ale jak na no-name'a teoretycznie to może być, powiedzmy, ale więcej oczywiście będzie w recenzjach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!